Cześć, ja jestem Trapluś. Trapluś spacja ś i dzisiaj taki dość nietypowy odcinek. Nie będę pokazywał twarzy. No tam gdzieś Bratlusiu możecie zobaczyć, jak ja wyglądam. A patrzcie. To jest mój laptop, to jest moja myszka. Gdzie jest moje słuchawki? Gdzie są moje słuchawki? Dobra. Nieważne, gdzie są moje słuchawki. Gdzie one są? Dobra, na razie jestem na tych właśnie słuchawkach. Ale dobra, to nie jest ważne. Tak sobie patrzę i wchodzę na... Myślę sobie, fajnie byłoby na Twitcha wejść. No to już jestem zarejestrowany, wszystko. Git. Patrz, widzicie? No i tak. Ja myślałem sobie tak, no ale co by tu przecież nagrywać? No Minecrafta, no dobra, no Minecrafta, no fajnie, nie? No pomyślałem, no ale patrzę na Twitcha i tak nie za bardzo ekscytujący ten Minecraft na Twitchu, więc patrzę i patrzę na Twitcha, sobie przeglądam go, a tu widzę taką grę, która się nazywa League of Legends. Właśnie mi się instaluje, jeśli chcecie ją widzieć na moim kanale. No na Traplusiu nie będzie, tylko będzie na Bratlusiu, więc musicie koniecznie wchodzić na kanał Bratluś, żeby właśnie takie coś się stało. Żebyście właśnie oglądali takie coś. Dobra. Patrzcie w ogóle. Tutaj League of Legends, a tutaj Minecraft. Minecraft, Minecraft. MC Launcher, League of Legends. Dobra, kończymy.